Cześć Sławek.
Cześć, witaj.
Dzisiaj trochę taki wielki dzień, bo premiera filmu Kuba, twojego kolegi po fachu. Czego możemy oczekiwać po tym filmie?
No ja wobec mojej osoby na pewno jakieś wspomnienia, bo z Kubą się ścierałem nie tylko w Niemczech grając on w Bundeslidze, ale przede wszystkim dziesięć lat wspólnego grania u trenera Nawałki w reprezentacji i gdzieś takie wspomnienie gdzieś pewnie będę miał w sobie wewnętrzne, ale też chciałbym zobaczyć, jak on wewnętrznie przeżywał ten niestrzelony karny właśnie z Portugalią. To mnie bardzo ciekawi. Też jak e, opowie o konflikcie z, Robercie, z Robertem Lewandowskim, bo to pewnie dużo osób też jest ciekawych, jak, od czego to się zaczęło i na czym to stanęło.
Właśnie, a czy to życie prywatne piłkarza, sportowca jest czasami ciężkie do opowiedzenia, tak jakby to widzowie powinni zobaczyć, a nie tak jak my chcemy widzieć?
Cięż, ciężko jest to wytłumaczyć, bo ciężko jest to przelać wszystko, to się, co się ma wewnętrznie, a Kuba jest osobą bardzo taką dużą osobowość, ma wielkie serce i żeby się naprawdę otworzyć i spisać wszystko tak, jak się chce, to nie wiem, czy się jest w stanie to do końca pokazać po prostu. Ja wiem po sobie, jak książkę pisałem i, i za... pisałem dużo tam o Kamilu Grosickim, który jest moim dobrym kolegą, a na koniec po przeczytaniu tej książki mówię, kurde, mało mi tego Kamila, ja z nim więcej przeżyłem, bardziej się z nim czuję jako przyjaciel, a tego, mało tego ująłem na koniec.
A jak uniknąć skandali w waszym przypadku sportowców, ponieważ na każdym kroku jesteście bacznie obserwowani, nie oszukujmy się. E, alkohol, jakieś używki, papierosy, zawsze gdzieś was to znajduje i...
To jest tak, że my tych skandali na koniec nie szukamy, to one się przy-, albo czasami przypadkowo, albo coś się wydarzy po prostu, a to trochę jest inne od życia celebryckiego, że się chce być cały czas w telewizji, my wręcz przeciwnie, w telewizji chcemy być tylko w sporcie i na boisku, a to, co robimy prywatnie, to byśmy chcieli, żeby jak najmniej o tym było napisane.
A jak tobie udało się wyjść z tych takich e, skandali, które dotyczyły twojej osoby, bo była w pewnym momencie nagonka na ciebie?
Tak, ale ja z nimi nie walczyłem, po prostu się wydarzyło, więc ja się z tym pogodziłem i nie odwracałem kota ogonem, tylko wiedziałem, że jak potraktuję to tak jak każdy normalny człowiek, że ma momenty słabości i potrafi coś w życiu zrobić, co by nie chciał, no to do tego się przyznaję i jestem dalej sobą.
A co cię zainspirowało do napisania książki?
To jest takie coś, co po sobie zostawię już do końca życia i będę chciał, żeby okej, dzieci wiadomo, to przeczytają za jakiś czas, ale też był to fajny taki prezent dla wielu osób, gdzie nie spodziewałem się, że książka może dać tyle radości i zawsze jak ktoś właśnie dostawał ode mnie tą książkę, mówi, o super, przeczytam sobie, a wiele o tobie wiem, ale na koniec książka to jest zupełnie coś innego.
Okej, ja jeszcze tutaj e, do, e, poruszę temat filmu, ponieważ o Robercie Lewandowskim też był e, film, teraz jest o Kubie. Czy te dwa filmy zmienią trochę spojrzenie i perspektywę naszego spostrzegania piłkarzy?
No chciałbym, bo przez duży okres to było postrzegane jako super życie, piłkarz, czyli duże kontrakty, że mało pracujemy i tak dalej, ale żeby jednak dojść do tych wysokich kontraktów i wszystkiego, to my poświęcamy całe lata od, nie wiem, ośmiu do dwudziestego roku życia w zasadzie cały czas na boisku i jeśli te filmy mają w tym pomóc, to bym się bardzo tego cieszył.
A jakie ty masz najlepsze wspomnienie z Kubą?
No, udział na Mistrzostwach Europy we Francji, przeżywanie tego wszystkiego. Tam zbudowaliśmy naprawdę fajną drużynę, klimat taki w drużynie, gdzie po meczach nie rozchodziliśmy się, tylko razem spędzaliśmy również czas. Było czas oczywiście na jakieś piwko wspólne, ale kiedy była praca, to była naprawdę praca.
A czy ty wiedziałeś wcześniej o dzieciństwie i traumie, z jaką mierzył się Kuba w dzieciństwie?
Mało, nie chciałem tak głęboko w to chodzić. Oczywiście o całej sytuacji wiedziałem, ale nigdy z nim o tym nie rozmawiałem.
A czy w filmie będzie to dokładnie pokazane? Miałeś okazję już to oglądać?
Yy, nie wiem, nie wiem.
Okej. Jak opiszesz Kubę w trzech słowach?
Wielka osobowość, świetny piłkarz i duże serce dla ludzi spoza piłki.
Okej, a stawiając kropkę przy Kubie, ja się zapytam ciebie, jakie plany na ten rok?
Yy, moje? Moje to jest tak, to nieustanna walka o awans z wieczystej do, z trzeciej do drugiej ligi.
Tak, twoje.
Poświęcam temu ogromną ilość czasu, a druga taka wisienka na torcie to jest walka w Clout.
O, proszę bardzo, a kogo widzisz jako swojego przeciwnika?
Piotr Żyła, już dawno o tym mówiłem. Wszystko jest na, dobrze, na dobrej drodze, że to się sprawdzi, ale zobaczymy, bo ten sezon u Piotrka sportowo teraz nie był może najlepszy, ale spokojnie, poczekam.
A czy ty jako były piłkarz i teraz e, walcząc z federacji, o jaką stawkę e, tutaj można, o jakiej stawce pieniężnej można tu mówić?
Nie chcę o tym mówić, ja mówię o swojej adrenalinie i sprawdzeniu się.
Okej, dobrze. Słuchaj, Sławek, w takim razie ja ci życzę wygranej w Cloucie, wszystkiego dobrego na ten rok i ma- trzymam kciuki za ciebie.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dzięki bardzo. Cześć.